Już po raz siódmy chciałabym Państwa serdecznie zaprosić na Festiwal Twórczości Korowód. Rozpoczynamy piętnastego listopada finałem konkursu dla młodych wykonawców, pieśniarzy, a także twórców. Zapraszam Państwa na godzinę piętnastą do Studenckiego Klubu Żaczek.
Budziły cię szmery, to ja.
O godzinie dziewiętnastej tego samego dnia wystąpi ze swoim recitalem zespół Kapelanka, który w zeszłym roku pokonał wszystkich w konkursie i zwyciężył. Przygotują w tym roku wspaniały recital z nowym materiałem.
Patrzę przez dziurkę w drzwiach, krzywo wisi obrazek na obrazku
szesnastego listopada o godzinie dziewiętnastej spotykamy się w piwnicy pod Baranami na recitalu Adama Struga z zespołem. Bardzo się cieszę z tego, że Adam przyjął nasze zaproszenie. Będziecie Państwo bardzo zadowoleni z tego koncertu. To wspaniały muzyk, etnomuzykolog z wykształcenia, który znakomicie łączy współczesną pieśń z dawną, starą pieśnią, z takim prawdziwym, głębokim folkiem.
Jak można tak kochać? Jak można tak wierzyć?
Występ Adama Struga poprzedzi taki mini recital Ani Dziedzic, naszej laureatki zeszłorocznej. Też serdecznie zapraszam, bardzo zdolna młoda osoba, która napisała przez ten rok bardzo, bardzo wiele pięknych piosenek.
Jak można tak czekać za taki ból?
dwudziestego pierwszego listopada zapraszam Państwa do hotelu Rubinstein, gdzie niespodzianka ogromna, Wojciech Młynarski będzie naszym gościem. Będzie to spotkanie pod tytułem Poeci Piosenki, kolejne spotkanie z naszego corocznego cyklu. Wezmą w nim udział także wszyscy artyści, wszyscy ci, którzy przyjadą w przeddzień koncertu galowego, wszyscy ci, którzy wezmą w nim udział. Będziemy rozmawiać o kondycji polskiej piosenki ze szczególnym uwzględnieniem piosenek Wojciecha Młynarskiego, jego całej twórczości.
Podchodzą mnie wolne numery, szlofoksy takie, mniej więcej, fararara, fararara.
dwudziestego drugiego listopada spotykamy się w Operze Krakowskiej o godzinie dziewiętnastej na koncercie galowym pod tytułem Absolutnie. To tytuł oczywiście jednej z piosenek Wojciecha Młynarskiego. Pan Wojciech Młynarski znowu będzie naszym gościem, tym razem na sali, może na chwilę wejdzie na scenę i wspomoże niektórych artystów. Będzie ich całe liczne grono.
Ja wtedy zdejmuję burbery, taki prochowiec pekowski na kratce posiadam i mogę tańczyć, nucić do białego dnia. Aha! Perkusja niech ledwo mnie szura, nie big betowo, tylko delikatnie.
dwudziestego trzeciego zakończymy nasz festiwal koncertem laureatów, który odbędzie się w studiu muzycznym imienia Agnieszki Osieckiej w Warszawie i będzie bezpośrednio transmitowany o godzinie dwudziestej piątej na antenie radiowej Trójki. Tak więc ci, którzy nie dojadą do Krakowa na nasz festiwal, będą mogli posłuchać naszych laureatów i na pewno wpadną w ogromny zachwyt. Zapraszam Państwa serdecznie. Anna Treter.
Podchodzą mnie wolne numery, szlofoksy takie mniej więcej, fararara, fararara.